I ruszyły. Pierwszy płot omijają i dopiero będą skakać kolejny. Na prowadzeniu Don Kasters. Don Kasters, minister wojny, Lady Gabi, Pretty King, Alazal, Palm Club i Spigal. I pierwszy płot. Wzięły wszystkie. Minister wojny, Don Kasters, Lady Gabi, Pretty King, Alazal, Palm Club i Spigal. Drugi płot za nimi. Teraz płot przy trybunie środkowej. Minister wojny razem z Doncastersem. Dalej Alazal, Pretty King, Lady Gabi, Spigal i Palm Club. Płot przy trybunie honorowej. Don Kasters i minister wojny. Alazal, Lady Gabi razem z Pretty King, Palm Club oraz Spigal. I konie wchodzą w zakręt, teraz płot na zakręcie. Minister wojny i Don Kasters. Pretty King, Lady Gabi, Alazal, Palm Club oraz Spigal. I następny płot. Minister wojny Don Kasters, Pretty King, Lady Gabi, Alazal, Palm Club i Spigal. Oj, Don Kasters zakręcił się, ale skoczył. Don Kasters, minister wojny. Don Kasters, minister wojny. Pretty King, Alazal. Minister wojny, Don Kasters, Pretty King, Alazal, Lady Gabi, Spigal i Palm Club.
Płot na łuku wzięty, ucieka minister wojny. Gonią go Pretty King oraz Don Kasters. Przedostatni płot. Oj, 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 Teresa Polesna spadła Zala Zala. Minister wojny Don Kasters i Pretty King. I za moment wyjście na prostą finiszową. Minister wojny wyprowadza i ucieka. Minister wojny finiszuje Don Kasters oraz Pretty King. Minister wojny Pretty King, Don Kasters. Minister wojny na drugim miejscu Pretty King, trzeci Don Kasters, czwarty Palm Club.